Konstruktorzy już od stuleci pracowali nad samobieżnymi pojazdami kołowymi zdolnymi do przewozu osób. Tak było w przypadku francuskiego inżyniera Nicolasa Josepha Cugnota. W 1765 roku zbudował pojazd napędzany napędem parowym, który miał pełnić funkcję ciągnika artyleryjskiego dla armii francuskiej. Nad pojazdami samobieżnymi napędzanymi siłą wiatru pracowali już wcześniej na przełomie XV-XVI wieku Roberto Valturio z Włoszech i znany wszystkim Leonardo da Vinci. W 1600 roku w Niderlandach poruszały się żaglowozy, dwumasztowe pojazdy napędzane wiatrem, skonstruowane przez holenderskiego inżyniera Stevina. Ale żadna z tych konstrukcji nie mogła nosić chociaż odrobinę miana samochodu. W tym odcinku skupimy uwagę na pierwszym opatentowanym pojeździe zasilanym silnikiem spalinowym. Benz Patent Motorwagen nr 1. Właśnie za konstruktora pierwszego samochodu uznaje się Karla Benza, urodzonego 1844 roku w Niemczech. Warto dodać, że Benz nie był konstruktorem pierwszego silnika spalinowego, ale pierwszym, który zastosował taki silnik w zbudowanym przez siebie pojeździe. Były to czasy, gdy benzyna była używana jako środek czyszczący, a silniki tłokowe były wykorzystywane tylko w fabrykach przemysłowych. Więc w tamtym momencie nie było to czymś oczywistym, taki wynalazek. Pierwszy automobil na świecie Karl Benz zbudował w 1885 roku. Na specjalnie zaprojektowanym podwoziu zamontował poziomo jednocylindrowy silnik czterosuwowy o pojemności 954 cm3. Silnik zasilany był ligroiną. Jest to mieszanina węglowodorów pochodzących z destylacji ropy naftowej. Malarze wtedy używali jej do zmywania farb olejnych z palet, a rolę gaźnika pełniło naczynie, z którego sączyło się paliwo. Świeca zapłonowa konstrukcji Benza zapalała mieszankę w cylindrze. Moc maksymalna wynosiła 0,75 konia mechanicznego przy 400 obrotach na minutę. I tak oto w XIX wieku powstała absolutna nowość. Całkowicie samobieżny trójkołowy pojazd napędzany silnikiem spalinowym.
Pierwszy patent Motorwagen rozpędzał się maksymalnie do 16 km na godzinę. Pionierski trójkołowiec Benza był, albo raczej nadal jest, bo są miejsca na świecie, gdzie można przejechać się replikami Patentwagena, połączeniem elementów o raczej krótkim żywocie, ale za to pomysłów, które przetrwały próbę czasu. Dlaczego pierwszy pojazd Benza był trójkołowy, mimo tego, że od dawna ludzie poruszali się czterokołowymi dorożkami? Mianowicie Karlowi Benzowi nie udało się jeszcze w tamtym czasie opracować układu sterowania dla czterokołowca. Wynalazł taki układ dopiero w 1893 roku. Koło zamachowe było zamontowane poziomo, ponieważ Benz uważał, że punkt bezwładności w ciężkim wirującym kole utrudniałby prowadzenie pojazdu. Sam silnik Benza nie był jakimś potężnym w porównaniu do innych funkcjonujących wówczas silników, ale zawierał kilka przełomowych elementów. Na przykład przekładnię z mechanizmem różnicowym, sterowany przez pływak gaźnik ogrzewany spalinami, system zapłonu składający się ze świecy, baterii, spirali i punktu przerywania. Rama pierwszego samochodu była wykonana z giętych rur stalowych, a na niej zamontowano ławkę dla kierowcy i pasażera. Nierówności na drodze amortyzowały umieszczone pod nią sprężyny oraz piórowe resory. Co jest ciekawostką, metalowe elementy pokryto błyszczącym czarnym lakierem, który do dziś figuruje w ofercie Mercedesa jako Schwarz DB040. Samochód praktycznie w całości powstał w niemieckim mieście Mannheim. Wyjątkiem tylko były koła sprowadzone z wytwórni Eider we Frankfurcie. Oczywiście sam Patentwagen numer 1 nie był bez wad. Jednym ze słabych punktów był system chłodzenia wymagający obecności ogromnego zbiornika z wodą. Niestety po przejechaniu pewnego dystansu okazywało się, że cały system nadawał się tylko do wymiany. Drugą wadą były hamulce. I mimo iż samochód rozpędzał się maksymalnie do 16 km na godzinę, to hamulec nie działał za dobrze. Okładziny hamulca ręcznego były wykonane ze skóry. Niektóre źródła podają, że właśnie z powodu słabo działających hamulcy, które dodajemy, że działały tylko na tylne koła, wynalazca miał stłuczkę z murem podczas jednej z jazd próbnych w 1885 roku.
W sumie to tyle, jeśli chodzi o taki konstrukcyjny opis pierwszego pojazdu Karla Benza, ale czy zastanawialiście się może, jak wyglądała sama jazda takim pierwszym automobilem? Dzisiaj wiemy, jak to wygląda. Wsiadamy do auta, przekręcamy kluczyk lub przycisk start-stop, uruchamiamy silnik, wbijamy bieg i jedziemy dalej, tak? Ale wtedy wyglądało to trochę inaczej. Silnik o mocy 3/4 konia mechanicznego uruchamiało się już omawianym tylnym kołem zamachowym, które ważyło około 25 kg. Trzeba było mocno tak zakręcić tym kołem siłą własnych mięśni i tak uruchomić silnik. Jeśli wszystko było ok, to zapalił za pierwszym razem, ale czasami zdarzało się tak, że trzeba było kilka razy próbować, aż w końcu udało się uruchomić silnik. Gdy już jakoś odpaliliśmy nasz automobil, włączało się osobno olejarkę, która smarowała tłok. Wtedy dopiero można było zasiąść za sterem naszego bolidu, tak to nazwijmy, i przesuwając dźwignię sterującą do przodu, która znajdowała się z lewej strony, pasek napędowy przesuwał się, ślizgając się po kole pasowym. Jazda oczywiście była wyboista, bo już omawialiśmy sobie, że amortyzowało tylko sprężyny i resory pod ławką. Nie było wtedy amortyzatorów, więc drogi też nie były za dobre. No i kiedy jechało się tym automobilem, to po prostu wszystko się trzęsło. Ewentualnie koła tonęły w piachu, jeżeli jechaliśmy po bezdrożach, no bo wtedy nie było takich dróg jak teraz. W ręku trzeba mocno trzymać dźwignię sterującą, którą kieruje się bezpośrednio przez zębatkę. Rolę kierownicy wówczas pełniła umieszczona pionowa korba obsługująca przekładnię zębatkową. Paliwa w gaźniku powierzchniowym wystarczało na około 10 km, po czym silnik zaczynał pracować nierówno, następowała konieczność postoju i napełnienie 1,5-litrowego zbiornika. Spalanie pierwszego Patentwagena wynosiło około 10 litrów na 100 km. Gaźnik to prosty zbiornik, w którym lotne opary benzyny są zasysane do cylindra z niezbędną ilością powietrza. Prędkość obrotowa silnika regulowana jest ilością wpuszczanego powietrza.
Gaźnik powierzchniowy posiada funkcję uzyskiwania ciepła ze spalin, co oznacza, że paliwo nagrzewa się i lepiej odparowuje. Dlatego powietrze musiało być ciągle dostosowywane podczas jazdy, aby mieszanka gazowo-powietrzna była odpowiednia do spalania. Gdy paliwa ubywało, automatycznie gaźnik, mieszanka robiła się chłodniejsza i powietrze musiało zostać ponownie wyregulowane. Wtedy można było kontynuować jazdę. Później okazywało się, że płyn chłodzący odparował, pewnie była to woda, i trzeba go uzupełnić konewką. Jazda pierwszym automobilem wymagała niemałych umiejętności techniczno-mechanicznych. Pewnie wiele pań by sobie z tym autem nie poradziło. Ale za to było wiele wrażeń i adrenaliny, przygód. Nigdy nie było wiadomo, w którym momencie coś, nazwijmy to tak, zaczynało się krzaczyć. No jakimś cudem, jak już wróciliśmy do domu po niesamowitej podróży, to należała się szklana mocnego alkoholu, żeby jakoś odparować z tych wszystkich emocji. Zatem czy patent Wagen numer 1 wywołał ogromne poruszenie pośród ówczesnych ludzi? Niestety większość, mówiąc o wynalazku Benza, kpiła, jak podają niektóre źródła, że to jakaś płosząca konie, dysząca dymem i okropnie hałaśliwa bryczka samojezdna, i to jeszcze w dodatku bez konia, jakiś diabelski wynalazek. Rzekomo podczas oficjalnego zaprezentowania publiczności hałaśliwego samochodu ludzie i publiczność rozpierzchli się z przerażenia, a sam cesarz Wilhelm II uspokajał w tamtej sytuacji. Powiedział takie słowa: wierzę w konia, samochód to tylko przejściowe zjawisko. W sumie nie jest to niczym dziwnym, ponieważ w tamtym czasie pojazd był znacznie wolniejszy od konia, mniej estetyczny i przynajmniej wtedy był bardzo zawodny. Może stąd się wzięło to pytanie, czym się różni koń od samochodu. Że jak koń nawali, to idzie dalej, a jak samochód nawali, to nie pojedzie dalej. Mimo tak sceptycznego i nieprzyjemnego podejścia, w następnym stuleciu ludzie przekonali się, że nie da się przyspieszyć zwierzęcia. Samochody stały się szybsze, mniej zawodne.
Bardziej komfortowe, ładniejsze. I nie dało się ukryć, że nie da się zatrzymać postępu motoryzacji, którego ojcem jest Karl Benz, a zapewne większość się z tym zgodzi, a protoplastą współczesnych samochodów nasz dzisiejszy bohater, patent Motorwagen numer 1.